Dzień dobry. Jak w ostatnim odcinku zrobiliśmy um, asteroid, a raczej pół asteroid. Asteroidy teraz latają wszędzie, a my nie możemy się przemieszczać. To był problem z wczoraj. Ale możemy go naprawić. I w, yy, większy od dwieście trzydzieści sześć. Mhm, dobra, już nie wiem, dwieście trzydzieści dziewięć. O. Pozycja X pojawia się na pozycji minus dwieście trzydzieści dziewięć. O, ale to jest no i pyk. Teraz powinien się pojawić statek. Gdzie on jest? Tu. No i nie działa. A dlaczego? Bo tylko tu działa. Hop. Hop. A teraz zamieniamy to na mniejsze. Minus. No i bez minusa. Tu na początku. I teraz będzie działać po dwóch stronach. No i tak samo z górą. Pozycja Y, pozycja Y mniejsza od minus sto osiemdziesiąt, to ustaw Y na dwieście, na sto osiemdziesiąt. Coś tu nie wyszło i dwieście osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Od sto osiemdziesiąt większe to ustaw Y na sto, na minus sto osiemdziesiąt. Ok, no i co teraz? Hop, hop, hop. O, dziewięćdziesiąt dziewięć klonów. sto klonów! Ale jak to rozwa-, ale jak to zniszczyć? Dobra, łatwe pytanie. Łatwe do rozwiązania i łatwe pytanie. Trzeba tylko dodać duszka, który by odpowiadał za pociski. Nazwijmy to po prostu rocket, czyli rakieta, pociski, tak. No. Zawsze, jeżeli klawisz space, to do, na, to, to do nas przy, przyjdzie. Do ship. Ten uruchomimy skrypt. No i jest.
No, zostawiliśmy gdzieś to i teraz to się do nas teleportuje. Jak nacisniemy z klawisz spacji. No, a teraz musimy ustawić kierunek taki jak te, wtedy będzie dokładnie tak samo jak ship, ship, kierunek ship, ale ten kierunek się trochę nie zgadza. A dlatego, że ta linia jest pionowa, a, te, a statek jest poziomy. Dlatego trzeba to obrócić. I teraz jest idealnie. Jest dokładnie tak, jak, tak samo. Tylko teraz trzeba ustawić może tak, klon. Gdy zaczynam jako klon, powtarzaj, aż dotyka krawędzi i leci. Ok, teraz będzie latał. Piu, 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 piu. Ale coś mi tu nie pasuje. Te klony potem nie znikają, ale powinny znikać. A potem usuń tego klona, jak już dotyka. I to może zdarzyć się co pięć, pół sekundy. Jeżeli no to zawsze będzie ukryte. Ukryte oczywiście tutaj, ale zawsze gdy klon to pokazane. Jeżeli zawsze, jeżeli dotyka wyniesz już jeden następny kostium. No i zobaczcie, teraz będzie się łamać. Nie będą? Co za szkoda. A dlaczego nie będą się łamać? Coś tu? O! Ale jak to zniknie, to co? Musi to być klon. Dobra, klon jest jeden. Gdzie? Gdzie, gdzie jest, są klony? Aha, aha. Tylko, że muszą być pokazane.
No tak, to, to ciągle zmienia. I teraz, jeżeli w przeciwnym razie, jeżeli kostium większy, kostium większy od pięciu, to będzie kostium szósty, na którym nic nie będzie już. Jeżeli kostium większy od sześciu, sześć. Kostium liczba większy od sześciu, to po prostu usuwa tego klona. A więc rozwa się niszczy. Daję to. Tylko czemu od razu? Halo? Czy ja wziąłem mniejszy? Większy. A dla... A, to jest prawie nigdy. Po prostu zmieniam zero klonów. Jeden klon, drugi klon. Gdzie on jest? Halo? Ja ich nie widzę. Jest ukryj, a to jest pokaż. Że, że, że co? Nie widzę klonu. A dlatego, bo trzeba najpierw ustawić na jeden? Tak. Dokładnie. Czekam na takiego... O! Tu, tu, tu. Gdyby shift można było pędzać myszką, to zróbmy tak. Ustaw. Zawsze ustaw w kierunku do wskaźnika myszy. To, to naprawdę ułatwia rozgrywkę. Ja mam taki gadżet, że mogę po prostu zatrzymać. Ale i mogę znowu wznowić bez wyłączenia projektu. Okej. Co by tutaj jeszcze dodać? Ach, zobaczcie, jak zniszczymy, to powinno się rozmnażać, nie? No to przechodzimy do Asteroids. Następny kostium, ale też cloning, cloning, cloning asteroid, cloning asteroids. No to cloning asteroid. No i teraz No i minus dziesięć, minus dziesięć, klon, no i minus dziesięć, dziesięć. Ustaw kierunek na, ale czekajcie, edycja, asteroids, direction, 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 tak, dir w skrócie od direction, na dir i zero odjąć dir i tutaj kierunek. No to zobaczmy. Ale się nie rozmnażają. Wow. No chyba muszę szybciej. O nie, limit klonów. Aj. Ja myślę, on po prostu musi iść edycja X, pozycja Y. To są X, Y, pozycja X i pozycja Y. Oczywiście idź do, idź do, o, o, nie, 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 do X, X, Y. Tylko że może będzie taka szansa. Jeżeli równa się pięćdziesiąt, od jeden do sześćdziesiąt równa się pięćdziesiąt. Będzie taka szansa. Nie wiem ile procentowa, ale jakaś szansa. To, że się respawn po takim troszkę zniszczeniu asteroidy. Chociaż nie, cloning. Zobaczmy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Czekajcie. Boom. No dobrze wygląda. Ale zdecydowanie jest za dużo klonów teraz. <laughs> Więc jeżeli jeden do sześćdziesięciu albo do pięćdziesiąt trzy. Okej, pięćdziesiąt trzy. Czyli szansa to trzy.
To pięćdziesiąt, to nawet dziewięćdziesiąt procent. Oj. Ups. Dobra, nie widzę, nie, nie chcę się coś rozmnażać. Ale to na pewno dobrze działało. Zobaczmy. Piu, piu. Ale one... No tak, na pewno im przybywa coraz więcej. Hmm. Ulanik asteroid sto pięćdziesiąt. No nie widać tego. No nie, ale tego, tego się nie da trafić. O, prawie. Prawie. Ale czy już. No i teraz, co powiecie? Dobra, to wszystko na ten odcinek. Myślę, że Asteroids już niedługo będzie komplet, kompletne. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.